Dzień dobry Państwu. Ja tak na początek chciałbym zaznaczyć, że jestem studentem pierwszego roku teraz filmoznawstwa, także to jest mój pierwszy referat, który będę tak wygłaszał na takiej konferencji. Jak, także bardzo bym prosił, jeżeli tam się okaże, że coś nie do końca wyjdzie, nie do końca wszystko będzie wyjaśnione, to bardzo proszę w miarę o wyrozumiałość, na ile to może być. No ale proszę Państwa, czy można prezentację tutaj? Nie, tu, tu jest to. To? Dobra. Tak. Więc, proszę Państwa, tytuł jest tutaj widoczny. Także jakby teraz spróbujmy się zastanowić, o co tutaj właściwie chodzi. No, tu pod spodem, pod slajdem tytułowym widzicie Państwo kadr z filmu Wschód Słońca z pieśnią o dwojgu ludziach z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku i ja się zdecydowałem go wybrać, dlatego że być może, Szanowni Państwo, dzisiaj spróbujemy, tak jak w tym kadrze, wymierzyć policzek, albo i nie wymierzyć, pewnej powszechnie przyjętej opinii powielanej, utrwalanej, która, która panuje, jakoby Friedrich Wilhelm Murnau był jednym z czołowych twórców niemieckiego ekspresjonizmu filmowego. Szanowni Państwo, bo znajdzie się spora liczba badaczy, którzy z kolei stwierdzą, że rzeczy-, w rzeczywistości wcale tak nie było, że on wręcz przeciwnie, ekspresjonizmowi zaprzeczał. No i szanowni Państwo, sam Friedrich Wilhelm Murnau nigdy nie identyfikował się z nurtem ekspresjonistycznym, to już by się wydawało, że jest to jakaś odpowiedź, no ale jak powiedział Paul Valéry, przedmiotem prawdziwej krytyki powinno być ustalenie, jakie pytania stawiał sobie autor, świadomie bądź nieświadomie. A więc może, proszę Państwa, Murnau był tym ekspresjonistą nieświadomie, może to do niego przeniknął do niego ten nurt, no bo powodów miał całkiem sporo. Od dziecka był zafascynowany. Zafascynowany był malarstwem i teatrem, studiował historię sztuki, był przez pewien okres aktorem w teatrze Maxa Reinhardta, gdzie wtedy ekspresjonizm w malarstwie rozkwitał. Z kolei Max Reinhardt również sięgał często w swoich inscenizacjach po ekspresjonistyczną estetykę. Podczas pierwszej wojny światowej był pilotem, został ośmiokrotnie zestrzelony, co prawda bez większych uszczerbków na zdrowiu, no może poza tym, że uszkodził sobie nerki i nie mógł spożywać potem alkoholu. Natomiast to mogło mieć wpływ na to, że potem będzie krążyć w jego filmach ten nastrój grozy, niepokoju, wszechobecnej śmierci, która może w każdej chwili zaatakować. No i co najważniejsze, współpracował z takimi bardzo ważnymi dla niemieckiego ekspresjonizmu postaciami jak scenarzysta Karl Mayer, scenarzysta do Caligariego, czy scenografami Robertem Herlthem oraz Walterem Röhrichem. No więc, szanowni Państwo, można sobie się zastanowić teraz, w jaki sposób Murnaua możemy uznać za twórcę ekspresjonistycznego.
No więc tutaj będę się posługiwał głównie rozdziałem z drugiego tomu Historii sztuki filmowej Jerzego Toeplitza, ponieważ on bazował na takich kanonicznych dla, dla, dla tego tematu tekstach Lotte Eisner i Siegfrieda Kracauera, którzy to Murnaua do twórców ekspresjonistycznych zaliczyli. No więc, szanowni Państwo, Toeplitz podaje taką wypowiedź takiego malarza ekspresjonistycznego Schmidta Rottluffa, który porównuje ekspresjonistę do artysty dramatu widzącego w budowie obrazów swoistego rodzaju dramaturgię. No i rzeczywiście często podkreśla się fakt, że jakby główną elementem, tą, przez który głównym środkiem wyrazu w filmach Murnaua było rzeczywiście to, jak została stworzona w filmie przestrzeń. No i jeżeli spojrzymy na ten kadr z filmu Murnauowskiego Faust z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, no to pierwsze, co nam się rzuci w oczy, to taki ekspresyjny, takie ujęcie kamery, punkt widzenia kamery. Drugie, wydawać by się mogło, to dziwnie takie przeplatające się chaotyczne linie wyznaczane przez krawędzie tych dachów, dachy same też jakieś takie dziwnie poukładane ze sobą, bez jakiejś harmonii, trochę te budynki jakieś powykrzywiane, zdeformowane. No i co jeszcze ważne, ścieżka, ścieżka, jedna ścieżka, która prowadzi bohatera, jedyna droga, co zdaniem Tomasza Kłysa również było cechą charakterystyczną dla scenografii ekspresjonistycznej. Druga rzecz to jest gra aktorska w kinie ekspresjonistycznym, bo aktor w filmie ekspresjonistycznym ma jak gdyby stać się, nie wyróżniać się od tła, tylko stać się elementem całej przestrzeni. Rzeczywiście jak spojrzymy na całe ukształtowanie, czy to cienie rzucane, cienie własne, czy sklepienie w tym, w tym, tej karczmie, czy, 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 czy układ tych beczek, też te linie. I porównamy to wszystko, ten jakby nastrój z tymi emocjami, które panują w relacjach aktorskich, ich ruchów, w ich grze, no to rzeczywiście wydawać by się mogło, że jakby ten element emocjonalny pozostaje tak dosyć harmonijny względem tła i akcji. Nurtem, do którego Murnau się z kolei przyznawał, był Kammerspiel, z którym się identyfikował. Kammerspiel, czyli film kameralny. On zakładał prostą, jednowątkową fabułę, która się rozgrywała w niewielkiej liczbie przestrzeni, z niewielką liczbą bohaterów. Ale i czy ten Kammerspiel by się mógł wydawać w zasadzie kinem jakby takim realistycznym w dużej mierze, ale zdaniem Toeplitza to jest nic innego jak tylko przedłużenie, pewna inna forma ekspresjonizmu, no bo mówił, że w, tym, w tych, tych ramach ograniczonych tych czasu przestrzeni, że bohaterowie przeżywają swoje dramaty, ale to, co jest, ale obok nich przetacza się i szumi ten wielki, obojętny, obcy świat i ta atmosfera izolacji, tej samotności człowieka, człowieka, który jest zdany na działanie sa-, zdany sam na siebie, jest też charakterystyczna dla ekspresjonizmu. W najsłynniejszym Kammerspiel filmie Murnaua, czyli Portierze z hotelu Atlantic z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, nie tylko z-, pojawią się te wszystkie elementy, o których pisał Toeplitz, ale również szczególnie w scenach jakichś wizji czy marzeń sennych pojawią się również w scenografii elementy o charakterze estetyki ekspresjonistycznej. Więc chociażby zobaczmy to ujęcie. Mamy ten kontrast między ciemnością i światłem. Całe ciemne tło w zasadzie gdzieś przebija Ujęcie, znaczy przebija to światło z tej dziwnej konstrukcji, zniekształconej, nienaturalnie wysokiej, obrotowych drzwi hotelu, pod którymi stoi ten portier, to jakby wyraża tę jego dumę tego zawodu, który, który portier wykonuje. Następne ujęcie z zdjęcia nakładane z portiera z hotelu Atlantic, też dosyć słynne ujęcie, ono jakby same ekspresyjne jest w swoim charakterze, ponadto ta deformacja rzeczywistości, która się wiąże z tym, że, że no mamy jakieś zniekształcenie, przekształcenie rzeczywistości, no i myślę, że bardzo plastycznie podkreśla to ten wrażenie izolacji, czyli tego bohatera, który zostaje przeciwstawiony w zasadzie całemu światu, musi sobie zdany sam na siebie. Teraz najsłynniejszy bowiem bodaj kadr z najsłynniejszego filmu Murnaua, czyli Nosferatu z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. No i tutaj charakterystyczne dla ekspresjonizmu jest wykorzystanie cienia. No cień tu w zasadzie jest w tym ujęciu bohaterem wyłącznym, no bo nie widzimy postaci Nosferatu granego przez Maxa Schrecka w tym ujęciu konkretnie samej. No i ona, sama ta postać jest już groteskową postacią, jest zniekształconą jakby sylwetką, zdeformowaną człowieka, a ten cień wydaje się jeszcze bardziej być elementem takim jakby deformacji, jeszcze bardziej powykręcany, zdeformowany, co taki jakby ekspresjonistyczny charakter temu nadaje. Co więcej, Siegfried Kracauer wpisuje Nosferatu w tak zwany szereg, tak, taki ruch zwany pochodem tyranów, czyli takich postaci, jednostek, które też charakterystycznie się przewijają w filmach ekspresjonistycznych i to są takie jednostki, które manipulują jakby innymi osobami, wpływają na... Tutaj Nosferatu manipuluje przede wszystkim pośrednikiem handlu nieruchomości Knokiem, również postaci groteskowej, dosyć demonicznej, niejako granej przez Aleksandra Granacha. Natomiast Dietrich Scheunemann w tekście Film ekspresjonistyczny i wczesne kino weimarskie zwraca uwagę, że to ujęcie, ten słynny biały las, czyli zdjęcie nie dość, że zrobione ujęcie w negatywie, to jeszcze w ruchu przyspieszonym, czego oczywiście w tej stopklatce nie widać, ale że jest to jakby najsilniejsza manifestacja stylu ekspresjonistycznego, jaki się pojawia w Nosferatu, zdaniem wielu, tak to jest. Ale tutaj następuje punkt zwrotny tej prezentacji, bowiem Scheunemann wcale tak naprawdę nie jest zwolennikiem tego, jakoby Murnau był ekspresjonistą. On mówi tak wielu myśli, ale on zauważa, że w ogóle genezy tego ujęcia należy się doszukiwać nie w założeniach ekspresjonistów, tylko w samej fascynacji Murnaua do medium filmowego, do możliwości przekształcania za pomocą technicznych możliwości samego aparatu filmowego. Tak więc jakby ten element wzbudzenia zaskoczenia u widza. Natomiast co więcej, on zwraca uwagę, że poza tymi dwoma elementami jak gdyby tego przekształcenia, to tutaj nie ma w zasadzie nic więcej takiego, jakiejś silniejszej deformacji rzeczywistości, tak? Bo poza tymi technicznymi właśnie nowinkami użytymi, bo tutaj jest to wszystko kręcone w plenerze, jest to kręcone przy świetle naturalnym, podczas gdy ekspresjonizm zakłada silną deformację rzeczywistości, dlatego też filmy ekspresjonistyczne były zwykle kręcone w studio, żeby można było takie sztuczne, stylizowane dekoracje tworzyć. Co więcej, w ekspresjonizmie też nie pojawiała się jakby głębia przestrzeni, inscenizacja w głąb, bo to wszystko było gdzieś spłycane, tej perspektywy nie było, no a tutaj w Nosferatu ujęć z głębią, w której się coś wynurza z głębi, idzie w przód, pojawia się całkiem spora ilość. No więc może Murnau nie był wcale twórcą ekspresjonistycznym, się zastanówmy teraz. No i do tego głosu, że Murnau nie był ekspresjonistą, przyłącza się Thomas Elsaesser w swoim artykule Friedrich Wilhelm Murnau, Hołd stulecia. Thomas Elsaesser niestety niedawno zmarły, postać bardzo ważną rolę odgrywająca w naszym filmoznawstwie na Uniwersytecie Gdańskim. No i Thomas Elsaesser mówi, że rzeczywiście na początku mogłoby się wydawać, że filmy Murnaua mogą sprawiać wrażenie ekspresjonistyczne, no bo są tam jakieś historie niesamowite, jakieś tam rodem z koszmarów sennych, że, że jest ten nastrój, że operuje grą cieni, malowniczych kompozycji, plastyką obrazu i że to faktycznie może sprawiać wrażenie ekspresjonistycznych, ale on mówi, że większość takich ogólnie filmów ekspresjonistycznych, a już szczególnie Murnaua, to raczej jest dziedzictwo nie samego ekspresjonizmu, tylko dziedzictwo niemieckich malarzy romantycznych. Ekspresjonizm oczywiście też czerpał z romantyzmu, ale to jakby jest druga, Murnau jakby bierze drugą odnogę, czyli nie za pośrednictwem od ekspresjonizmów, ekspresjonistów, tylko tworzy jakby swój styl, biorąc z powrotem z romantyzmu. No bo nie ma aż takich jakby, jakby takiej zmiennej perspektywy, postrzępionych linii, takich silnych, skrajnych elementów u Murnaua wcale. No i zwraca też uwagę na wpływy kina skandynawskiego, czyli zewnętrzny realizm, poetyckie potraktowanie krajobrazu, tak jak to było w filmach Wiktora Sjöströma, Benjamina Christensena czy Maurica Stillera, można zaobserwować tego typu obrazy. No i rzeczywiście, jeżeli spojrzy... Aha, jeszcze on zwraca uwagę również, że jakby właśnie, że on ma zdolność do, skłonność do tego, żeby właśnie nie deformować, tylko wręcz naturalizować sztukę. No, André Bazin zalicza w ogóle Murnaua do twórców wierzących w rzeczywistość, nie, nie w obraz. No i zwiększa ten realizm, ale jednocześnie jak gdyby ten geniusz Murnaua objawia się w tym, że, przy, że on tak robi, że robi niby realizm, ale jednocześnie zachowuje tę atmosferę liryzmu, niesamowitości, tę, tę, tajemniczej, tę tajemniczą i eterycz, eteryczną atmosferę. No i rzeczywiście, jeżeli się spojrzy na ten kadr z Nosferatu, no to wydaje mi się, że na pierwszy rzut oka można mieć wrażenie, że jest tu coś niesamowitego, że bije tu jakaś, jakaś z tego, że, że coś tu jest nie tak, jakby coś tak, jak element ekspresji. Ale z drugiej strony, kiedy się przyjrzeć temu dokładnie, no to widzimy, że po pierwsze jest to znowu naturalne oświetlenie, naturalny plener, że w zasadzie tutaj nic nieprawdopodobnego w tym ujęciu nie ma. No a jednak ten element gdzieś pozostaje. Tak samo jak w filmie Portier z Hotel Atlantic. Ten film już był kręcony, co prawda, w atelier w całości, ale znowu wydaje mi się, że scenografia, może tu właśnie ta sztuczność, że to jest jednak studyjna część, może sprawiać taki element sztuczności, ale z drugiej strony to wszystko jest też bardzo prawdopodobne. No, scena pani, która rozświetla lampę gazową, aż się prosiła o to, żeby ją zestawić z inną, podobną z ujęciem z gabinetu doktora Caligari. Wydaje mi się, że różnice w scenografii obydwu filmów nie trzeba wyjaśniać, są one na pierwszy rzut oka zauważalne. No i Portier z Hotel Atlantic, kolejne ujęcie, tak, ekspresjonizm, który operuje cieniem, operuje kontrastem. Tutaj widzimy bardzo dużo światła, aniżeli cienia w tym, w tym ujęciu. Bardzo sterylne ujęcie, zresztą w toalecie hotelowej się rozgrywające. No i Tony Rayns, angielski krytyk, jeszcze zwraca uwagę na kwestię filmu Faust. No bo Fausta faktycznie tam on jakby się wydaje najbardziej stylizowanym z tych wszystkich filmów. Już, chociaż jak już spojrzeć na to ujęcie z Fausta, no to już samo skłania się, że, że, że raczej będzie to związek z tendencją bardziej chyba jednak romantyczną niż ekspresjonistyczną, ale Rayns mówi, że Murnau poszedł jeszcze dalej, no bo chociaż Robert Herlth i Walter Röhrig byli scenografami u Murnaua w tym filmie, w Faustie, czyli ekspresjoniści, no to jednak on poszedł w, on jednak, bo ekspresjonizm jednak jest to sztuka związana z jakimiś penetrowaniem jakichś nastrojów społecznych, odwołań politycznych, odniesień do, do, do sytuacji Niemiec, poczucia tego zagrożenia, niepewności związanej z kryzysem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i proszę Państwa, ten fa- i proszę Państwa, ale on, i on dlatego poszedł dalej, on poszedł do, aż do twórczości niemieckiego malarza z przełomu piętnastego szesnastego wieku Albrechta Altdorfera. Jeżeli popatrzymy na kadry z Fausta i na obrazy Altdorfera, wydaje mi się, że rzeczywiście coś zbliżonego w tej estetyce może być. Wrócę jeszcze na chwilę do Elsaessera, bo on powiedział, że jego zdaniem to jeszcze elementem, który charakteryzuje jakby Murnaua jako ekspresjonistę, jest jego fabuła, fabuła, ale on zwraca uwagę, że tak naprawdę, że jest to styl pozbawiony oczywistych tematów i obsesji, o których tak, tak trudno się rozmawia, a jego wyznacznikami były właśnie niedomówienia, subtelne niuanse, humor i aluzja, czyli coś, co jest ekspresjonizmowi zupełnie przeciwstawne, temu ekspresjonistycznemu patosowi. Ciekawe też teoria, dla, teoria dlaczego, że, dlaczego Murnau przeciwstawia się ekspresjonizmowi, wyraża też francuski badacz Joël Magny, chyba tak to się czyta, mam nadzieję, w, w tekście, artykule Przeszedłszy przez most. No bo on zwraca uwagę, że Murnau się przeciwstawia ekspresjonizmowi, dlatego że on jakby wychodzi z samego założenia istoty machiny filmowej, istoty kina, czyli, czyli właśnie mamy tu, prze-, ponieważ kamera jakby przechwytuje to światło, oddziałuje na taśmę filmową, czyli jakby sama idea kina, która przechodzi przez zaprzeczenia swoje, cień, śmierć, negatyw taśmy filmowej, Żeby zwyciężyć tę, tę nicość, czyli, czyli się pojawi obraz albo dać się jej pochłonąć. No fotografia ze swojej definicji to również jest pisanie światłem, więc można powiedzieć, że ta wędrówka światła jest w jakiś sposób istotą techniczną kina, a Murnaua często się podkreśla, on jak mało kto rozumie jakby samą materię kina, czyli można powiedzieć, że te jego wszystkie, można by się zasugerować, że jego jakby walka dobra ze złem, kontrasty światła i cienia, to jest wszystko jakby odniesienia do samej istoty, do samej idei kina. I tak jak widzimy tutaj światło odbijane przez, tam nie widać oczywiście w kadrze, przez Archanioła Michała, oślepia tę siłę ciemności, jaką jest Mefistofeles, czyli ekspresjonizm, który zakłada wydobywanie mroków ludzkiej duszy, operowanie cieniem. U Murnaua jednak jakby święci swój triumf, nie cień, nie ciemność, tylko światło w każdym razie. I to jest jakby z samego założenia istoty kina. No ale szanowni Państwo, ja jakby oddalę się od tego, żeby się wyrazić, co to jest, jakby opinię wyrazić swoją na ten temat, czy Murnau był tym ekspresjonistą, czy nie był. No bo z jednej strony musimy sobie zadać pytanie, jak w ogóle rozumiemy film ekspresjonistyczny, no bo z jednej strony mamy postacie takie jak Siegfried Kracauer czy Lotte Eisner, którzy pojmowali bardzo szeroko pojęcie ekspresjonizmu jako wszystkie elementy niesamowitości, operujące cieniem, kontrastem. Czy potem przyszedł Barry Salt, angielski badacz, który stwierdził, że w ogóle filmów ekspresjonistycznych było tylko sześć tak naprawdę. Podziela to Tomasz Kłys, przy czym Barry Salt jeszcze wprowadza taki termin jak ekspresywizm, który też jednak zdaniem niektórych można by było podciągnąć, że jest to jakby forma ekspresjonizmu, tylko że dla, dla kina mianowicie, czyli to jest, po, bo jakby oni wychodzą z założenia, porównują ekspresjonizm filmowy z ekspresjonizmem malarskim, przy czym niektórzy stwierdzają, że, że nie bardzo to można tak porównywać. W ogóle ekspresjonizm jakby nie miał swoich programowych założeń, w sensie filmowy ekspresjonizm, nie było jakichś tekstów, które by o tym informowały. Także szanowni Państwo, dlatego też bym chciał zwrócić, już kończę, tak, zwrócić uwagę na to, że, że no, nie jest to taka sprawa oczywista i za, zależy właśnie od tego, bo też ci różni badacze uznając, czy Murnau był ekspresjonistą w końcu, czy nie, podchodzą też z różnych, z różnych perspektyw do tego. Ale szanowni Państwo, to co jest jakby chyba w tym wszystkim ważne, do czego by to się można było sprowadzić, to to po prostu, że, że ogólnie, żeby pokazać, że, że można jakby, że, że jakby jeżeli za, warto jest jakby zgłębiać tematykę, która interesuje nas, którą, którą jakby chcemy, chcemy, warto ją poszukiwać, szukać odpowiedzi na własną rękę, czyli nawet się nie bać przeciwstawić pewnym powszechnie panującym jak gdyby opiniom na ten temat. I szanowni Państwo, jakby bez względu na to, czy Murnaua uznamy twórcą ekspresjonistycznym, czy nie, chociaż oczywiście do Państwa zostawiam, ten, jak mówię, Państwu pozostawiam ten wybór i przetoczyłem na ile mogłem w tym czasie coś mniej więcej Jak można na tę kwestię spojrzeć, ale bez względu na to, czy, czy uznamy go za ekspresjonistę, czy nie, to i tak wydaje mi się, że bardzo, że warto się z jego twórczością zapoznać, bo po prostu z tej twórczości, wydaje mi się, wydobywa się jakby takie szczere, głębokie jakby piękno samego kina w najczystszej swojej postaci, a także takie piękno, że tak się wyrażę, bezinteresownej wiary, takie moralne siły człowieka, jak gdyby, który, który pomimo jakby wszystkich przeciwieństw świata, wszystkich jakby nieuczciwości, nieszczerości, gdzieś tam, gdzieś tam ona, ta wiara pozostaje, przynajmniej w, w tych części tych najwybitniejszych murnauowskich filmów. Także, szanowni Państwo, z mojej strony to już tyle. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Bardzo dziękujemy za bardzo ciekawe wystąpienie. Proszę Państwa, to był student pierwszego roku wiedzy o filmie, a teraz zapraszam pana Pawła Chrobaka.